Jan Kochanowski. O zazdrości. Ani przyjaciel, ani wielkość złota, ani uchowa złej przygody cnota. Przeklęta zazdrość dziwnie się frasuje, kiedy u kogo co nad ludzi czuje. Więc jeśli nie zje, tedy przed się szczeka, a ustawicznie na twoje złe czeka. To na nią fortel. Nic nie czuć do siebie, a wszytko mężnie wytrzymać w potrzebie.
Jan Kochanowski, Tren ósmy. Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Orszulo, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyś za wszystkich mówiła, za wszystkich śpiewała, wszystkich w domu kąciki zawżdy pobiegała. Nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy psować. To tego, to owego wdzięcznie obłapiając i onem swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszystko umilkło, szczere pustki w domu. Nie masz zabawki, nie masz rozśmiać się nikomu. Z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swojej pociechy darmo upatruje.
Jan Kochanowski, Tren dziesiąty. Orszulo moja wdzięczna, gdzieś mi się podziała? W którą stronę, w którą się krainę udała? Czyś ty nad wszystkie nieba wysoko wniesiona i tam w liczbę aniołów małych policzona? Czyliś do raju wzięta? Czyliś na szczęśliwe wyspy zaprowadzona? Czy cię przez teskliwe Charon jeziora wiezie i napawa zdrojem niepomnym, że ty nie wiesz nic o płaczu mojem? Czy człowieka zrzuciwszy i myśli dziewicze, wzięłaś na się postawę i piórka słowicze? Czyli się w czyśćcu czyścisz, jesli z strony ciała jakkolwiek zmazeczka na tobie została? Czyś po śmierci tam poszła, kędyś pierwej była, niżeś się na mą ciężką żałość urodziła? Gdzieśkolwiek jest, jesli jest, lituj mej żałości, a nie możesz li w onej dawnej swej całości, pociesz mnie, jako możesz, a staw się przede mną, lubo snem, lubo cieniem, lub marą nikczemną.
Kochanowski, Na dom w Czarnolesie.
Panie, to moja praca, a zdarzenie Twoje. Raczysz błogosławieństwo dać do końca swoje? Inszy niechaj pałace marmurowe mają i szczerym złotogłowem ściany obijają. Ja, Panie, niechaj mieszkam w tym gnieździe ojczystym, a Ty mnie opatrz zdrowiem i sumieniem czystym, pożywieniem uczciwym, ludzką życzliwością, obyczajmi znośnymi, nie przykrą starością.
Na zdrowie. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jak smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic na zdrowie ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie. Także wiek młody i dar urody. Miejscia wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowie wcale.
Kozieł, kto go zna, piwszy do północy, nie mógł do domu trafić o swej mocy. Ujrzawszy kogoś, słuchaj, panie młody, proszę cię, nie wiesz ty mojej gospody? A ten, niech cię znam, tędy się dowiewa. Jam pry jest kozieł, idźże spać do chlewa.
Jan Kochanowski, Fraszka. Na starą. Teraz by ze mną zygrywać się chciała, kiedyś niebogo sobie podstarzała. Daj pokój, przebóg, sama baczysz sadnie, że nic po cierniu, kiedy róża.
Dzień dobry Państwu. Jestem Anna Krzak, nauczycielem w zespole szkolno-przedszkolnym w Świnnej oraz prezesem Towarzystwa Aktywności Społecznej Zwyczajni i Fundacji Blue Heaven. Podczas tegorocznej edycji Narodowego Czytania chciałam przenieść Państwa w klimat renesansu, czytając wiersz Fraszkę Jana Kochanowskiego Na zdrowie. Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie i sam to powie, że nic nad zdrowie, ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody, mieścia wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowie wcale, gdzie nie masz siły i świat niemiły, klinocie drogi, mój dom ubogi oddany Tobie, ulubuj sobie.
Dziękuję za, za uwagę.
Pytam pierwsze, gdzie chcesz się przechodzić, adych się miał na jedną drogę z tobą zgodzić. Ale gdziekolwiek ty chcesz, to mnie tam nie w drogę, bo twego kiepstwa słuchać już dalej nie mogę.
Ja inaczej nie piszę. Jedno jako żyję, pijany moje rymy, bo i sam rad, rad piję. Nie mierzi mnie biesiada, nie mierzą mię żarty, podczas i czepiec, więc też pełny tego karty. Po co sykofancy jej chcesz mię miary w życiu nauczyć, a sam książę nosisz diabła w ukryciu.
Kozieł kto go zna, piwszy do północy, nie mógł do domu trafić o swej mocy. Ujrzawszy kogoś, słuchaj, panie młody, proszę cię, nie bierz ty mojej gospody. A ten, niech cię znam, tędy cię dowiewa. Jampry jest kozieł, idzie spać do chlewa.
Łodziane lasy. Jako rad na was patrzę, a swe czasy młodsze wspominam, które tu zostały. Kiedy na statek człowiek mało dbały, gdziem po tym nie był, czegom nie skosztował. Jażem przez morze głębokie żeglował, jażem Francuzy, ja Niemcy, ja Włochy, jażem nawiedził siblinne lochy. Dziś żak spokojnie, jutro przy, przypasany do miecza rycerz. Dziś między dworzany w pańskich pałacu, jutro zasię cichy. Ksiądz w kapitule, tylko że nie z mnich, mnichy w szarej kap, kap, kapicy, a z dwojkami płatem. I to czemu nic? Jeśliże opotem taki był Proteus, mie, mieniając się to w smok, smoka, to w deszcz, to w ogień, to w barwę obłoka. Dalej co będzie, srebrne w głowie nici, a jak z tym trzymam, kto co w czasie ukryć.
Dbają moje pa papiery o przewa przeważnie bohatery. Nic u nich Mars chocia srogi i Achilles prę, prę, prędkonogi. Ale śmiechy, ale żarty zwykły zbierać moje karty. Pieśni, tańce i biesiady schadzają się do nich rady. Statek tych czasów nie płaci, pracą człowiek późno traci. Przy flaszkach mi wżdy na, naleją, a to wniwecz, co się śmieją.
Fajer Orkiestra Dęta O S P w Rychwałdku przyłącza się do akcji NarodoweCzytanie. Jan Kochanowski, pieśń dwudziesta trzecia.
Nie zawzdrzyj, piękna Zofija, róża kwitnie i lelija, nie zawzdrzyj człek będzie młody, ani tej, co dziś urody.
Czas ucieka jak woda, a przy nim leci pogoda. Zebrawszy włosy na czoło, stąd jej łapaj, bo w tył goło.
Zima bywszy, zejdzie snadnie, nam gdy śniegiem włos przypadnie. Już wiosna, już lato minie, a ten z głowy mróz nie zginie.
Kochanowskiego czytamy i wszystkich zachęcamy.